Witam. Kilka słów na temat interfejsu. Pierwsza sprawa, o której chciałbym Wam wspomnieć, to Wasze paski skilli, Wasz skill bar. Gdy zauważycie, na końcu skill bara znajduje się wartość liczbowa oraz strzałki. Góra, dół, którymi możemy przełączać się pomiędzy kolejnymi skilla, skill barami. Do czego one służą? Do tego, ażeby każdy z posiadanych przez nas styli walki mógł zostać umieszczony w osobnym skillbarze, żeby nie było potrzeby przełączania, wrzucania ich wciąż na pasek, wciąż na pasek za każdym razem, gdy chcemy zmienić styl walki. Tym bardziej, że w trakcie walk P V P te style walki często musimy zmieniać, są one nam potrzebne. Klikanie na te strzałeczki góra, dół, żeby przełączyć nasze skille, nie jest zbyt wygodne, nie jest zbyt praktyczne. Nawet trafienie w tą niewielką strzałeczkę nie jest zbyt łatwe. Słuchajcie, jestem w tym momencie na skillbarze numer jeden. Umieszczę sobie tutaj swój styl walki, swój styl walki z pięści. Wezmę najpierw szybciutko wrzucę, słuchajcie, sobie te wszystkie skille. Jak zauważycie, pozycję numer jeden mam już zajętą, gdyż dla wszystkich swoich stylów walki na pozycji numer jeden używam tak zwanego basic uderzenia, takiego podstawowego uderzenia, w tym wypadku z broni, jaką mam w ręku, czyli miecz. Robię to z tego względu, iż jest to jedyny skill, który w trakcie przełączenia się między stylami nie posiada tak zwanego cooldownu. Mogę użyć go zawsze, nawet gdy przełączę się między stylami, muszę odczekać siedem sekund cooldownu, to ten skill nie ma takiej potrzeby, więc zamiast stać, blokować, czasami mam potrzebę uderzyć choćby lekko, ale, ale zadać ten cios, więc dlatego na pozycji pierwszej mam to. Na pozostałych od dwójki do, do ósemki wykładam sobie swoje, swoje skille. No ale dobrze, chciałbym szybko skorzystać zamiast stylu walki wręcz, dajmy na to ze stylu przy użyciu miecza. Jak to zrobić? Słuchajcie, do tego służą te kółeczka, które są opisane F jeden, F dwa, F trzy, F cztery, F pięć. Lecz no niestety póki co, choćbym klikał, choćbym naciskał przyciski, on nie działa. Żeby uaktywnić to okienko, muszę włożyć tutaj skill. Najlepiej użyję go, swojego internal skilla, nadam indeks jeden. Pod dwójeczką, gdy się przyłączę, zauważcie, to jest styl walki z łańcucha. Nie muszę stawiać tutaj internal skilla, mogę stawić bezpośrednio swoją broń, której, do której przypisany jest ten, ta sztuka walki, lecz muszę zrobić to z plecaka. Zdejmuję broń z zakładki prawym przyciskiem myszy, wrzucam na pozycję dwa, nadaję indeks pozycji drugiej, przełączam skill bar na pozycję trzy, tutaj mam sztukę walki z miecza, to samo powtarzam z mieczem, wrzucam mieczyk na pozycję trzy, nadaję taki sam indeks. W tym momencie nawet gdy pozamykam te okienka, już przy użyciu F jeden, przy użyciu F dwa, przy użyciu F trzy automatycznie zmieniam swój styl walki. Jest to praktyczny, szybki sposób, którego możemy używać w walce bez konieczności, mm, przekładania tych wszystkich skilli.